I witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony. I jak się bawicie na Verdańsku? Co? Fajnie jest, nie? Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy, ponieważ jest taki temat, że streamerzy próbują zniszczyć Verdansk, próbują zniszczyć, próbują zmienić Verdansk, zmienić Warzone'a pod swoje widzimisię. Zauważyłem, że mm, e, pojawiają się takie tematy w internecie i pojawiają się takie propozycje wśród, powiedzmy, e, community streamerów, czy prosów, czy tych sweatów, Y Y TikTokerów z, z odnowy i tak dalej. Plus są jeszcze, powiedzmy, głosy osób, które grają od czasu do czasu. Ja poniekąd już zbierałem te opinie osób z live streamów i, i powiedzmy z ankiet. I z tego co wiem, zdecydowanej, ale to naprawdę zdecydowanej większości graczy podoba się ta aktualizacja, podoba się Verdansk, podoba się, podobają się zmiany, które wprowadzili, podobają się zmiany do movementu, podoba się fakt, że nie ma balonów, są tylko pojazdy, pod-, podoba się fakt, że B R K jest trudniejsza, że nie ma żetonów, że jest mniej siana, że jest mniej kewów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc zdecydowana większość graczy na razie jest zadowolona. Ja osobiście jestem gigantycznie zadowolony, głównie z trzech powodów. Po pierwsze, faktycznie cheaterów nie ma. Ja osobiście czterdzieści godzin gram już w tą grę, ponad czterdzieści godzin mam na Verdańsku, nie spotkałem ani jednego cheatera. Zdaję sobie sprawę, że są osoby, które tych, cheater, które tych cheaterów znalazły, czy tam spotkały, ale też po, te osoby opowiadały, że na przykład w czasie tego meczu cheater został zbanowany, e, albo po prostu szybko tam był komunikat, że dostał bana, lub tam widziałem jakieś screenshoty z różnych forów cheaterskich, e, że płaczą na tych forach, że dostali już permabana, a zapłacili za cheaty, więc oni chcą zrobić, ale różne rzeczy się zdarzają, więc ogólnie sukces, jeżeli chodzi o anty-cheata, na razie działa i miejmy nadzieję, że będzie działał do, do, jakby na mid-season, że jak wyjdą rankedy, że również równie dobrze będą te, ten anti-cheat będzie działał. Nie ma bugów, które by niszczyły grę. Optymalizacyjnie jest nawet całkiem spoko. Słyszałem, że na konsoli P S pięć trochę to tam ścierwi, e, chociaż z drugiej strony słyszałem, że na P S cztery bardzo dobrze to gra, więc nie rozumiem. Aczkolwiek no ponoć P S pięć ma troszeczkę gorzej, więc mam nadzieję, że szybko to naprawią, jeżeli to jest prawda. Ale jako tako aktualizacja jest na gigantyczny plus, przynajmniej z mojej strony. Mam swoje, e, obserwacje i rzeczy, które bym preferował mniej lub bardziej. E, aczkolwiek wejdźmy sobie teraz na ten temat tego, że streamerzy próbują zniszczyć Warzone, bo jakby zauważyłem właśnie takie zjawisko, że niektórzy na TikTokach i na YouTubach właśnie takie, nie wiem, takie tematy rzucają, tak? Na przykład ostatnio oglądałem film o Tactical Brit, zresztą bardzo dobry film i bardzo słusznie wiele rzeczy wypunktował, więc proponuję wam sobie obejrzeć, e, proponuję wam obejrzeć sobie jego najnowszy film odnośnie właśnie tego tematu, że streamerzy próbują zniszczyć Verdansk, próbują zniszczyć Warzone, ale on w bardzo słuszny sposób zauważył pewne, e, rzeczy, które aktualnie zostały dobrze zrobione. Ja w skrócie przemyślałem temat i uważam bardzo podobnie, że zdecydowanej większości aktualnie Warzone się podoba, bo jest po prostu Za, z, jest zabawa. W sensie, że jest zabawa. Wiadomo, że skill cap został zaniżony, wiadomo, że T T K jest trochę niższe, wiadomo, że movementu nie ma jako tako, więc skill cap jest zaniżony podobnie, wiadomo, że nie ma balonów, więc trzeba było się bardziej o rotacji, nie da się szybko przemieszczać po mapie, wiadomo, że nie ma kasy, więc jest trudno zrobić regain i kupić loadout, wiadomo, że nie ma plate'ów wszędzie, więc trudniej jest po prostu podjeżdżać team i po prostu plate'ować się cały czas i kręcić, i plate'ować się cały czas i kręcić i plate'ować się cały czas i ewentualnie w końcu wygrać ten fight, tylko trzeba troszeczkę inaczej podejść do tematu, więc styl gry wielu osób został zaburzony. Teraz ja zdaję sobie sprawę, że z punktu widzenia turniejowego to jest katastrofa i zaraz do tego przejdę. Zaraz przejdę do części competitive, do części turniejowej, ponieważ tutaj faktycznie musi być dużo rzeczy pozmieniane. Natomiast jeżeli chodzi o, o część, em, powiedzmy publiczną, publiki, tak, po prostu gierka for fun, to jesteśmy w bardzo dobrym miejscu i gierka potrzebuje więcej takich rzeczy, takich L T M-ów typu na przykład Only Sniper, Only Pompa, e, Only Pistol, e, nie wiem, kurde, strzelasz i nagle wylatujesz w kosmos. Coś po prostu, co wprowadza do gierki takie elementy, e, zabawy. Byle żeby gierka po prostu nie była popsuta i nie irytowała. A w tym momencie nie jest popsuta, nie irytuje, jest trudniejsza. Ja się bardzo cieszę, że nie ma żadnych żetonów do gułagu, nie ma żadnych, e, flar i tak dalej, i tak dalej. Jest ciężko zrobić regain, więc w wielu przypadkach trzeba troszeczkę zmienić swój styl gry. E, no, te puszowanie każdego teamu po prostu bardzo sporo kosztuje, bo jeżeli ci się nie uda ten push, no to jeden z was nie żyje i trzeba szukać siana po całej mapie, żeby kurczę go zrespić, a przy okazji nie wiadomo, kto gdzie siedzi, więc po prostu ten styl gry został zaburzony i musi być, nie wiem, no musimy się zaadaptować. Ja osobiście e, mogę wygrywać mecze, to dla mnie nie jest problem wygrywać mecze. Ja ostatnio na streamach, może niektórzy zauważyli, że ja próbuję puszować wszystko, co się da i próbuję szukać tych killi, złapać tempo i złapać tą logikę w szukaniu killi, ponieważ chcę się przygotować na te wszystkie C M G, turnieje dwa v dwa i tak dalej, i tak dalej, bo chcę to grać po prostu, więc muszę jako tako po prostu puszować wszystko, co się da, żeby nauczyć się szukać tych killi na mapie, niekoniecznie z U A V i tak dalej, i tak dalej. No i nie, nie, często po prostu nie wyjdzie, no czasami nie wyjdzie, no taka jest k-, konsekwencja nauki, prawda? Więc jako taką jakby lubię wygrywać i potrafię wygrywać, ale też chcę czasami pograć w inny sposób, zrobić więcej killi, zrobić rekord i tak dalej, i tak dalej. Więc mimo wszystko to te rekordy teraz będą o wiele bardziej wartościowe, jako że V P N wydaje mi się, że nie zadziała tak skutecznie, jak działał kiedyś. Wydaje mi się, że w ogóle nie będzie aż tak dobrze działał, a jak zadziała, no to ludzie raczej to wyczują od razu. Więc jako tako rekordy są i nie dość, że trudniejsze do zrobienia, to jeszcze bardziej wartościowe, ale z drugiej strony też często negotowa-, negowane przez community, jako że no wiadomo, że ludzie mają niesmak do tych V P N-ów, a niekoniecznie trzeba grać na V P N-ie, żeby dostać dobre lobby lub robić rekord i bardzo, em, dużo killi, tak? To, to V P N-y nie są konieczne. Zresztą ponownie, ja uważam, że lub mi się wydaje, że V P N-y już nie działają tak, jak działa, działały kiedyś i raczej nie ma sensu na tym grać. Tutaj też dużo mm, wpływa na jakość lobby, czy tam na Moc lobby, trudność lobby, godzina, o której grasz oraz twoja często, często twoja lokalizacja, ponieważ niektóre osoby na gr-, na świecie, powiedzmy, niezależnie od ich, e, poziomu zaawansowania, mogą mieć regularnie łatwiejsze lobby niż osoby, które mieszkają przykładowo, nie wiem, w Niemczech, w Anglii, w Hiszpanii, bo w Europie ogólnie jest więcej takich, powiedzmy, średnich graczy. Na przykład w Ameryce masz więcej słabych graczy, ale najwięcej topowych graczy. Tak w Europie masz więcej średnich graczy, co sprawia, że ogólne lobby są o wiele łatwiejsze i wydaje mi się, że w Ameryce jest o wiele łatwiej zrobić jakiś tam rekord świata mimo wszystko, e, więc tak mniej więcej to wygląda. Wracając do tego tematu z tymi streamerami, którzy chcą nam rozdupić gierkę, bo poniekąd się zgadzam, poniekąd się nie zgadzam. No tak, są opinie, są pewne propozycje, aby przywrócić, tak, balony do relokacji, w sensie balony ogólnie, żeby wystrzelić w górę, żeby przywrócić, powiedzmy, e, więcej, więcej plate'ów, żeby było więcej siana i żeby zmienić T T K. Tak, żeby T T K było dłuższe, bo im krótsze T T K, tym więcej randomowości i tym mniejszy czas reakcji, tym go, trudniej po prostu cokolwiek zrobić. I faktycznie, no, teraz T T K przy mocy niektórych broni jest dosyć, e, niskie, aczkolwiek to jest też pewnego rodzaju kontra na te snajperki, które one-shotują na każdy, znaczy nie, może nie na każdy dystans, ale są dosyć łatwo, łatwe do, e, użycia, mimo wszystko, tak? E, więc te propozycje są często, e, jakby proponowane mimo wszystko, żeby podnieść ten skill gap, ale mimo wszystko ja uważam, że to są propozycje, które nie powinny zostać wysłuchane przynajmniej na ten moment. No bo gra się dobrze, gra ma największy wzrost graczy, gracze są zadowoleni, dobrze się bawią, więc po jakiego grzyba zmieniać aktualnie cokolwiek? Ja osobiście również bym preferował troszeczkę wyższy time to kill, żeby, nie wiem, no A K nie był tak mocny, czy bo ogólnie, żeby bronie nie były tak mocne, yy, żeby to jakoś się inaczej grało, może podobnie jak się grało na Urziksstanie, w sensie chodzi mi o time to kill. Ja preferowałem też movement z Urziksstanu, natomiast rozumiem jakby ich tok myślenia, kiedy wprowadzili ten wolniejszy movement. E, ja osobiście też bardzo lubiłem balony na Urziksstanie, aczkolwiek niekoniecznie bym je chciał na Verdańsku, ponieważ teraz poczułem, że gram w trochę inną grę. Nie mam ciągle tego samego stylu, muszę trochę się zaadaptować, muszę pograć trochę inaczej, więc zmusza mnie to do, do grania w inny sposób, więc czuję, że gram w inną grę, tak? A wcześniej kupiłeś balona, lecisz balonem, podjeżdżasz, to pa, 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 bardzo powtarzane, teraz jest trochę inaczej, trzeba trochę myśleć przy rotacjach i to po prostu nie wybacza. Jeżeli nie zrotujesz wystarczająco wcześnie, to albo cię zje zona, bo są bardzo szybkie, albo po prostu jakiś team cię sholduje. E, jeżeli nie masz kewów i nie masz siana, no to masz po prostu przerąbane, więc to też sprawia, że po prostu gierka się staje, e, inniejsza i co za tym idzie, bardziej ekscytująca. Winy są trudniejsze, ale co za tym idzie, są też bardziej wartościowe. Kille są, można powiedzieć, że łatwiejsze, ale z drugiej strony życie, granie życia jest o wiele trudniejsze, więc kille stają się też znowu bardziej wartościowe. Ogólnie gra się poniekąd stała bardziej wartościowa. Więc jeżeli chodzi o tą część casualową, o część o, o no jakby tutaj publiki i tak dalej, na których poniekąd też często się gra T dwa v dwa z braku laku, no to jest ogólnie jest dobrze. Za dużo tutaj nie powinno być zmieniane.
Ja bym trochę znerfił tylko tego akacza e, i to, co jest popsute, bym ewentualnie naprawił, chociaż nie spotkałem żadnej rzeczy, która by mogła być potencjalnie popsuta. Wiadomo, że mamy H D R zonę, więc to jest też dosyć upierdliwe, że z każdej strony możesz dostać łeb, więc ja jako kontrę na to, kontrę, która by nie psuła gierki jakby jakoś za bardzo, to bym po prostu przywrócił alarm, który był w Warzone jeden. Czyli po prostu to, że ci się świeci jakaś część ekranu na pomarańczowo, w zależności od tego, z której strony chłop do ciebie celuje. Więc na ostatnim perku masz albo ducha, albo alarm, albo powiedzmy podwójne kewy, czyli coś bardzo wartościowego. I wydaje mi się, że alarm powinien wrócić po prostu jako kontra do tych snajperek na, e, z każdej strony. To by było dosyć spoko. Więc mimo wszystko jest okej, ja czekam na waszą opinię odnośnie właśnie e, tego Warzone'a, jeżeli chodzi o, możesz napisać, jestem casualem i lubię to, jestem casualem i nie lubię tego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest źle pod kątem competitive, bo jeżeli chodzi o granie turniejów, bo inaczej, może zacznę od tego, żeby gierka naprawdę mogła się rozwijać, żeby mogła naprawdę wejść na wyżyny i tak dalej, i tak dalej. Ona potrzebuje paru rzeczy. Przede wszystkim potrzebuje e, mieć dobrego, dobry core gameplay, musi mieć dobry anti-cheat i musi po prostu działać. I ten gameplay musi zachęcać każdego rodzaju gracza, casualowego, mocniejszego i tak dalej. Po prostu musi być zachęcająca i musi być po prostu mm, fun po angielsku, czyli po prostu musisz się dobrze bawić, grając w grę. To jest po prostu klucz, żeby się dobrze cholera jasna bawić. Natomiast druga rzecz, którą gra potrzebuje, żeby wejść faktycznie na wyższe poziomy, to jest solidna scena competitive, solidna scena turniejowa, aby ludzie mogli się wykazać, aby było co oglądać, bo na dłuższą metę nie ogląda się najlepiej, e, powiedzmy cały czas publiki, tylko ogląda się turnieje, to się później rozwija, tak? I tutaj niestety na razie Warzone nie jest solidnie przygotowany. Solidnie przygotowany pod kątem gameplaya. No bo niestety time to kill jest taki, jaki jest. E, mamy pewne rzeczy w grze, które nie są do końca lub zbyt dobrze zoptymalizowane pod granie customów, pod granie turniejów. Więc zobaczymy, jak wyjdą rankedy. Może na rankedach e, zwiększą T T K. Może na rankedach dodadzą coś jeszcze, co sprawi, że po prostu podniesiemy e, delikatnie e, ten skill gap. No bo faktycznie największym problemem aktualnie wydaje mi się, że chodzi, jeżeli chodzi o turnieje, no to faktycznie jest to wysokie T T K, jest bardzo dużo otwartej przestrzeni, więc jestem ciekawy, jaką kontrę by na to po prostu wszystko dali. Na razie jest jak jest, na razie tych turniejów jest mało, a jak są, to są mm, takie sobie ogólnie, e, więc ja czekam osobiście, aż te turnieje się rozwiną. Ja zdaję sobie sprawę, że jest część społeczności, która ma w nosie turnieje i, i ich to ryba, czy po prostu gra jest dobrze skonstruowana pod turnieje, czy nie, ale bądźmy szczerzy, to jest jednak kluczowy element, że tak powiem, e, gierki, żeby gra mogła się faktycznie dobrze rozwijać, bo spójrzmy na Valoranta, spójrzmy na C S A, spójrzmy na Fortnite'a. To wszystko też są gierki turniejowe, które są też dobrze przygotowane pod turniej, więc tylko czekać na to, aż się Verdansk dobrze zoptymalizuje pod to. Ja na razie uważam, że jest dobrze, jest w sumie bardzo dobrze. Zdecydowana większość graczy preferuje ten styl gry, preferuje na razie to, co się stało. E, głównie jak się zapytałem, czy lubicie mm, ten, ten, to, to, że Battle Royale jest trudniejszy, no to zdecydowana większość powiedziała, że tak, że lubią to, że jest trudniejszy, że faktycznie trudniej jest regain zrobić, że trudniej jest zrobić wina, jest to bardziej ekscytujące, jest bardziej to em, jakby też fajniejsze do oglądania i tak dalej, i tak dalej. Więc w sumie tyle, jeżeli chodzi o... Jakby, jakbym miał się zastanowić nad tym, jakie będą największe obiekcje community, jakby taka, takie za i przeciw, że mamy część ludzi, którzy to lubi, lubią, część ludzi, którzy to nie lubią. To przede wszystkim to, że są snajperki, które one-shotują na każdej dystansie, jak H D R, która jest bardzo łatwą snajpą do kontroli. Więc są, os-, są osoby, które lubią takie zastosowanie i są osoby, które nie lubią takiego zastosowania. Kolejno, szybkość T T K, albo raczej E, mm, wielkość T T K, nie wiem, jak to inaczej określić. To, jakie jest T T K, time to kill, jak szybko zabijasz danego gracza. Są osoby, które twierdzą, że jest zbyt szybki, są osoby, które twierdzą, że jest odpowiedni. Zakładam, że jest jakaś tam część osób, która twierdzi, że jest jeszcze za wolny, e, ale to są osoby, które po prostu strzelać nie potrafią prosto i mają co nieco do nauki, jeżeli chodzi o umiejętności strzelania prosto przynajmniej, tak? E, Kolej, kolejno to, że nie ma siana na, na, na mapie, jest bardzo mało siana, więc jest bardzo trudno e, zrobić regain i wykupić twojego teammate'a. Kolejno to, że jest bardzo mało plate'ów e, i chyba uniwersalnie możemy powiedzieć, że ogólnie bronie są do dupy na ziemi. W sensie, że mi się wydaje, że uniwersalnie możemy stwierdzić, że nie ma sensu dawać jakiegoś celownika prawie że snajperskiego na pistolet maszynowy na S M G. No wydaje mi się, że chyba będziemy wszyscy na tyle rozsądni, że powiemy sobie, że ej, jeżeli mamy mieć S M G, jeżeli mamy mieć broń na blisko, to wypierdzielcie wszystkie celowniki chociażby, tak? Dajcie te celowniki na snajpę, na jakąś szturmówkę ewentualnie, chociaż te szturmówki też po prostu odrzut tych szturmówek czasami wywala w kosmos i przy tych broniach, które e, mamy aktualnie w mecie, które są łatwe do kontroli, to czasem jest paranoja, no ale z tymi S M G, no to oni po prostu, nie wiem, kto, kto ćpał, że, że kiedy to tworzył, to, to była masakra tak naprawdę, więc wydaje mi się, że tutaj uniwersalnie możemy stwierdzić, że celowniki na S M G, te snajperskie, te snajperskie na daleki dystans albo do, do szturmówek na daleki dystans są po prostu bez sensu i są po prostu niepotrzebne. Tak czy inaczej jestem ciekawy waszej opinii w komentarzach, co wy myślicie o aktualnej e, wersji Verdanska, czy wam się podoba, czy też nie. Jak wam się podoba fakt, czy są snajperki, które one-shotują, czy jest H D R-ka, która jest po prostu overpower, e, czy że jest takie mocne T T K, że nie ma, że jest bardzo mało plate'ów na, na ziemi, czy tam w grze, że zawsze brakuje tych, tych pancerzy, że jest bardzo mało siana. Ja osobiście, ja bym wprowadził jedną zmianę, jeżeli chodzi o siano, żeby zminimalizować ten aspekt losowości i żeby przynajmniej z każdej skrzynki wypadało trochę pieniędzy. W sensie, że jeżeli wiesz, że na przykład otworzysz na, nie wiem, dwadzieścia skrzynek i z każdej z tej skrzynki na przykład wypada dwieście pięćdziesiąt albo chociażby pięćset, tak? No wiesz, że musisz otworzyć ileś tam skrzynek, żeby wykupić ziomka, a nie, że otworzysz cztery skrzynki i nagle z żadnej siana nie, wyle-, nie, nie wypada, nawet czasem plate ci nie wypadnie, nie? Więc tutaj to bym akurat troszeczkę zmodyfikował, żeby było troszeczkę mniej losowości tutaj i żebyśmy mogli przewidzieć, że ej, otworzę tą skrzynkę, to wiem, że przynajmniej pięć stów mi wyleci, nie? E, więc e, jakby tutaj to akurat tą, ten aspekt bym może tutaj troszeczkę zmodyfikował, pozmieniał i raczej zbyt dużo ludzi by nie miało z tym problemu.
Ale jestem ciekawy waszej oczywiście opinii w komentarzach, co o tym myślicie. Ja was zostawię tutaj z tym gameplayem, gdzie gram akaczem e, oraz e, grałem, bardzo mocny akacz aktualnie jest, więc niedługo na pewno pojawi się filmik e, na tym kanale proponującym buildem lub proponowanym buildem ode mnie. E, ja wam zostawiam tutaj ten gameplay, więc e, życzę wam miłego dnia i oczywiście liczę na solidną dyskusję w komentarzach. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Mm, stary, pusto. Mechanik pusty, C P N pusty.
No to idę przypalę tego.
Nikt, nikt nie rotuje. Czekaj chwilę, czekaj chwilę, jeszcze uważaj, bo... Nie, nie, typy, typy, typy.
Pod baja mi pokaż.
Tu są. Tu są, tu są, na live.
A to drugą stronę leciałeś.
Ta, ta, dru...
Okej.
No pod baja, a gdzie ty idziesz, baja? Aha, a tu nikogo nie ma, tu nikogo, nie, tu nikogo nie ma.
No tu jest mechanik. A, dobra, dobra.
Nie, tu chill, tu chill.
To co? To idę na sklep.
No dobra. Też idę. Selwy, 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 pc, pc, pc. Idę.
Siano.
Będzie. Ja będzie. Idą gierki dobrze, bawimy się. Mm.
Czuję większy spokój grając teraz tę mapę niż na Urzy.
To masz większy spokój, czy większy... Co?
No, większy spokój, że jest takie, wiesz, że o, tutaj rodka, tutaj coś tam.
Co masz?
Nikt ci na mordę nie leci. Jest taki slow life.
Mm, tu stary, tu stary jest y, trofi na mnie, jak masz miejsce. Ja chyba wezmę czujnik pulsu na później, bo tu już jest, wiesz, endgame powoli.
Mm. No, no mam niby też, ale mogę wziąć trofi.
Masz w środku trofi. Y, I kup sobie mortara, jak zdążysz. A to najpierw mortar. A ja już pójdę do przodu.
A...
Bo dałem ci siano na mortarę.
Aha. Mortary.
Mortary. To jest pierdolne ci mortary.
Mortadel.
<laughs> Z moim grałem manu. Pierdolne ci montary, a ty biegniesz pianu, pianu. Zawrócisz w końcu?
Mm. Ja mnie tu podrywa jakiś chłopak.
Zonę, zonę, zonę graj. Może sholdujemy ich tu.
Jak chcemy rajsów sekundę. Jesteś prawo gra, a?
No, no, no. Holda, zagramy do tych na prawo. Graj tą górkę może? I złapiemy sobie ich.
Okej.
Prawo, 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 prawo.
No, spokojnie. Nie możesz tutaj?
I mamy jeszcze...
O.
Ja już wysiadłem.
Jeszcze od tego baja, od military będą.
Jeden na close, jeden knock. Pulę go.
Jeden, jeden tu jest. Poczekaj chwilę, ja się kewuję. Graj czas.
E, tu za pociągiem gdzieś coś słyszałem, jakieś ładowanie.
Dobra, dobra. Jest. Tu. Jedź do mnie. Daj mu spokój, jest mu, bo nie chcę, żeby on ci obił tego, tego.
No spokojnie. A, dobra, no dobra, no to ma.
Tu. Nice.
Lutowałeś tego tu na dole?
E, nie, nie lutowałem.
O te military mieliśmy.
E, i, I tu mieliśmy typów.
Tak.
Mm, nie wiem, czy chcemy ich zabić, czy chcemy grać zonę.
No nie wiem. Decide.
No to dawaj, ja mam czujnik pulsu, daj, we, weźmy tutaj podwieź. Co mu nie? Co mnie czternaście metrów.
Tu jest Jest, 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 bottom, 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 outside.
Inside, inside.
Na drodze jest drugi.
To wiem, ja gram topa? No, masz obu? Nice, zajebiście.
Tak. Jest such.
Ja, no, e, mam, ale potrzebuję plejty.
A, P A K tu jest.
Gdzie Malfik? O, biorę, biorę. Idę po bezpa. A nie, ty idź po bezpa, stary.
Mhm.
Ja cię podwiozę. Ja, ja przyjdę, nie, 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 ja, ja wezmę, ja wezmę.
Um, już chuj, już chuj, już chuj. Będzie szybciej jak to wezmę.
No to dobra, to ja nie, ja tam nie idę, żeby macki nie marnować.
Mhm. No.
TACOM! I need eyes overhead.
Pierdolę ci mortary. To co, ghost? Pięć teamów?
Podwieźcie po te domki do lewej jeszcze? Czy już gramy ten główny osiedle?
Gramy, gramy już wina.
Mhm. Mm.
Siadam.
No to przy Amosu.
trzydzieści metrów przy ammo dokładnie, no.
I na topie też przy heli.
O.
Ja bym sobie zagrał bottom nawet tego dużego budynku, bo tu jest tak trochę.
Bottom dużego.
Aha.
Ja bym chciał zabić tych tu.
Okej, no to dawaj.
O, są tutaj dokładnie na tym budynku.
Snajpią. Tu. Krak drugi. O, miałem dokładnie to samo.
<laughs> Jak spanikował. <laughs>
Snajpią gdzieś w stronę zielonego, jak coś.
Ta, ja wiem, ja wiem, no, no, no.
O.
Ej, uważaj, uważaj, kurwa mać, ale żeś dał teraz popis umiejętności, stary.
Ale sobie.
<laughs> Ja pier- To był taki kurde suchar, co żeś odwalił tu. <laughs> Aż za nie mówił.
Mortara na sobie jak coś.
No wiem. Wolę piej.
I raczej są w ciebie teraz.
No wiem.
Chociaż ten snajper, nie wiem, jedna R C gra.
Zniszczę im tą heli przy...
Ktoś ci bottom slajdował, czy mi się wydawało?
Nie wiem, nie wiem. Nie, tylko mi pokazuje tych typów.
A bo ja na spektrze nic nie widzę. Mm.
Ra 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 ri ra ra ra. Da da ra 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 ra. Da ra ra. U.
O? Co tu się tam dzieje?
Co tam się dzieje?
I skąd? Skąd on tam skoczył tak wysoko?
Nie wiem, stary. Na balkon czy co? O kurwa. Celowane te bitches. Nie!
Jeden, jeden team był od e, militarki, jak od L T V-ka będziesz miał chyba.
Dawaj te impakty. Dawaj te impakty. Ała. O. Pieprzaj, żuku.
Ale cię chcą. Chcą czy? O, smok na, na górce.
Mm.
No i sketch, masz trofi na tym L T V jeszcze, czy już nie?
Jest, jest.
O! Buongiorno.
Jeden bliżej.
A.
Got four remaining. Stay sharp.
Jedno, dwoje.
Jest mały kryminał, stary, bo... Nie ma plate'ów.
Jest dobrze, jest dobrze.
Jest, nie, nie.
Ty, oni przeskoczyli tę górkę.
O! Dobra.
Czeknij pulsem, czy jeszcze ktoś tam jest. Mogli tu... O.
Let's go.
Woo! Tak się wygrywa. Easy peasy lemon squeezy, stary.
O jaki ten?
Ale zarąbisty killcam, stary.
O kurwa.
<laughs> Stary, stary, bo to było info od Boga.
Fajne.
Chłopie, info od Odyna.
<laughs> Tak. Ty, ale to chyba ta airstrike jakby, nie wiem.
No tak, to jest killcam airstrike'a chyba, nie wiem czemu w sumie, bo ostatni kill był bez airstrike'a, nie?
O.
Chłopie, mów mi Clutch Master, mów mi Daddy. Daddy Master.
O.